Przed Państwem Macias Creations, jeden z wystawców na dzisiejszym festiwalu. Proszę, powiedz mi, jak wyglądał ten proces właśnie, żeby przynależeć do wystawy?
Yy, Wystarczyło wpisać się tak naprawdę w formularz.
Mhm.
Yy, yy, montowaliśmy się chyba od yy, czternastej wczoraj.
Mhm.
Możliwość była od dziesiątej. Yy, jak widzą Państwo, bardzo dużo prac przynieśli wszyscy ze stowarzyszenia, yy, kilku niestowarzyszonych.
Mhm.
Yy, ja zabrałem yy, tak naprawdę trzy prace, czego yy, tam średniowieczną farmę i, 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 i wieżę, i tam dom Johnny'ego Wicka. I wystawa wyszła bardzo fajnie i polecam, polecam przyjechać na kolejne wystawy. Tak.
Dziękuję, obserwujcie Macias Creations na Instagramie.
Oczywiście.
W Radomiu spotkałem także Jakuba z kanału Montbrick.
Cześć.
Powiedz mi, Montbrick, jak ci się dzisiaj podoba na imprezie, na wystawie?
Jestem już dwadzieścia minut, jest spory chaos, naprawdę fajnie. Yy, zobaczyłem wiele ciekawych konstrukcji, a także już kilka zdjęć od ciekawych twórców legotubowych posiadam.
Zgadza się. Wpadajcie na kanał Montbricka.
Dzięki.
Duduś Maślanka bardzo pragnął pojawić się na vlogu.
Witam.
Dudusiu, jak ci się podoba dzisiejsza impreza?
Jest fajnie, trochę chaotycznie, ale bardzo mi się podobają te wszystkie wystawy tutaj. Naprawdę jest co oglądać.
Tak.
No, jest, jest nawet parę rzeczy do kupienia, ale ceny nie są zbyt zachęcające.
Zgadzam się.
No, a jak się tobie podoba?
Ja osobiście, no to tak, wszystko już sfilmowałem, wszystkie wystawy, cały czas chodzę, spotykam kolejne osoby, także całkiem fajnie. Zapraszamy wszystkich na kanał Dudusia i serwer Discord Legownicy.
Oczywiście, u mnie też będzie vlog.
A teraz pokażę Wam, co kupiłem w Radomiu, w znajdującym się niedaleko od miejsca wystawy sklepie. Jako pierwsze takie elementy. Tutaj widzicie, mamy trzy takie miecze ciężkie, kociołek, butelkę, sztylet oraz y, złotą chromowaną monetkę Lego. To są bardzo fajne części. To są, jak widzicie, głównie właśnie akcesoria do figurek. Następnie klocki y, sprzedawane. Coś podobnego do oferty Pick a Brick w oficjalnych Lego Store'ach. O, proszę, zobaczcie. Jak widzicie, jest ich naprawdę dużo, a za to wszystko zapłaciłem jedynie trzydzieści złotych. Poczekajcie, zmienię jak... O, żeby wam pokazać. Jest tego naprawdę całkiem sporo, kilka porządnych, solidnych garści za trzydzieści złotych. Z czego niektóre elementy są naprawdę ciekawe, jak chociażby ten. No, łap ostrość, złapało. I jak widzicie, mamy tutaj sporo ciemnej zieleni. Nie bez powodu. Niedługo, to znaczy dla mnie w okolicach wakacji, podzielę się z wami moim pierwszym poważnym w życiu mocem. I właśnie w tym celu wziąłem tak wiele takich oto ciemnozielonych elementów. Poza tym zakupiłem także trzy minifigurki, yy, które można było własnoręcznie kompletować niczym w legowskim Build Mini za jedynie pięć złotych za sztukę. Pierwsza z nich to taki oto rycerz, wiking. Druga z nich to wieśniak. A trzecia z nich, z nich to po prostu miks przydatnych części. Za całość zapłaciłem mniej więcej pięćdziesiąt złotych. Uważam, że był to udany zakup.